Nie, panie trenerze, prezesie w jednej osobie, nie macie coś szczęścia do tego rzeszowskiego zespołu. Kurczę, przegrywacie, że tak to określę, nie strzelając jeszcze bramek, choć sytuację, trzeba przyznać, mieliście ku temu, zresztą początek spotkania należał, no nie ma co ukrywać, do was.
No myślę, że to właśnie zadecydowało o tym meczu tak naprawdę. Pierwsze powiedzmy 6 minut do 8 mieliśmy na pewno przewagę i tego nikt nam nie odbierze. Niestety nie mieliśmy tego zamienić na bramki, słupek, poprzeczka, słupek dzisiaj zagrał Rafał Piszczek. No i brakło nam tego futsalowego farta dzisiaj tak naprawdę. No nic, nie możemy teraz się załamać, za dużo o tym myśleć. Przegraliśmy, trudno, podnosimy głowę do góry i walczymy dalej.
Przegraliście, ale przegraliście dopiero pierwszy raz w tym sezonie. Byliście do tej kolejki jedną z dwóch niepokonanych drużyn w pierwszej lidze południowej. Także na pewno nie jest źle. Jakie plany na dalsze mecze? Czy walczycie o czołowe lokaty?
Tak naprawdę my tak naprawdę budujemy drużynę już od paru dobrych lat i jako pan mówi o czołowych, tak, my staramy się o tym nie mówić, tak, bo to wiadomo, to paraliżuje. My staramy się pracować, tak, żeby każdy sezon był dla nas lepszy. Z każdym rokiem gramy, mi się wydaje, moim zdaniem coraz lepiej, mówią to wyniki. I myślę, że na to pytanie będę mógł odpowiedzieć dopiero pod koniec drugiej rundy tak naprawdę, bo tak naprawdę naszym celem jest spokojna gra w środku, budowanie tej drużyny, tak? Naszym celem jest zaatakować za 2-3 lata dopiero.
Za 2-3 lata atak. Niech mi pan powie jeszcze, czy jest zapotrzebowanie, czy cieszy się w waszej miejscowości futsal pod Kielcami popularnością?
Oczywiście, że tak, na naszych meczach jest przeważnie komplet ludzi na hali. Futsal jest tam dość, wiadomo, bo jesteśmy świętokrzyskie, jesteśmy rodzynkiem w tym województwie. Mamy ligi środowiskowe, powoli się ten futsal rozwija, do nas ludzie na mecze przychodzą, myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku, tak? Tak jak mówię, nie jesteśmy na razie napięci na jakiś tam super wynik. Budujemy tę drużynę, mamy młodą bardzo drużynę, nasza średnia wieku to jest 23 lata, więc bardzo młoda drużyna. I myślę, że to z czasem zaprocentuje, tak? Nie ma dużego nacisku na wynik, dlatego że to paraliżuje i przeszkadza moim zdaniem w rozwoju.
Czego życzę tej spokojnej pracy i no jak tak jest w planie, tak jest zapisane, to za 2-3 sezony tych sukcesów większych niż na tą chwilę macie. Życzę.
Dziękuję bardzo.